Cześć, z tej strony Michał, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w Brawl Stars i będziemy dzisiaj robili opening 26 skrzynek i możemy już zaczynać, więc od teraz. I otwieramy dalej. I może coś dropniemy. A najbardziej to chcę dropnąć punkty do Shelly mocy. Punkt mocy do Shelly, ale na razie nie chcą mi wypaść. Karla dropłem. Widzicie? Dropłem Karla ze skrzynki. O, w końcu punkty mocy do Shelly. Poszły trzy gemy. I otwieramy dalej. Znowu trzy gemy. Jeden bilet na wydarzenie. Dwa bilety na wydarzenie. I znowu do Szelki, bo mam ósmą moc na Shelly i chcę mieć dziewiątą, jak wiecie. Dobra, lećmy z tym. Koksamy dalej. Jeszcze nic nam nie wydropiło, ale będziemy mieli. Bibi dropłem! O kurde! Bibi! Czekaj. Dobra, lecimy dalej. I lecimy dalej. Jak widzicie, to jest jakieś dobre, nie? No dropłem jeszcze Bibi. No ja nie mogę, normalnie się ucieszyłem. No i jeszcze na dodatek Karla, to jest mój szczęśliwy chyba dzień. No to dobra. I dropłem Le!
Michał!
Wołaj Suskę. Dropłem. Ja to zwariuję chyba. Ratujcie mnie. Weźcie mnie. Ja mam kurde Leona.